Cześć, ja nazywam się Dawid Grabowski, jestem ratownikiem medycznym. Chciałbym Wam w tym filmie pokazać, w jaki sposób bezpiecznie ściągnąć rękawiczki jednorazowe. Aby to wykonać, należy jedną dłonią złapać wewnętrzną stronę rękawiczki od jej górnej części. Następnie ściągamy do zewnątrz rękawiczkę, łapiąc ją w kolejną dłoń. Zabezpieczamy ją przed kontaktem z dłonią, która jest już uwolniona z rękawiczki. W momencie, kiedy to zrobiliśmy, należy palcami podwadzić rękawiczkę, która znajduje się jeszcze na dłoni i wywinąć ją na zewnątrz. Dzięki temu mamy ściągnięte rękawiczki w sposób bezpieczny, tak by nie miały kontaktu z naszymi dłońmi. Oczywiście rękawiczki wyrzucamy do odpowiedniego kosza. W momencie, kiedy mamy możliwość dezynfekcji rąk za pomocą środka dezynfekcyjnego, wykonujemy to zgodnie z tym, co widzieliście na poprzednich filmach. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnych filmach.